Kochane dzieci, nasi uczniowie, my nauczyciele ze szkolnej świetlicy ogłaszamy, mimo tego, że szkołę zamknięto, na zdalne nauczanie nas wysłano.
My o Was nie zapominamy i życzenia Wam składamy. Wielkiej świątecznej radości.
Szczęścia, humoru dobrego, a przy tym wszystkim stołu bogatego. Niech na tym stole królują smaczne jajka, niech ciast wszelkich będą trzy tony.
Jajeczek dużych jak galony i kiełbasy wiejskiej bez skazy miejskiej.
Uśmiechu promiennego, do tego słońca wiosennego, babki dorodnej i smakowitej.
Z prezentów od zajączka, co koszyczek trzyma w rączkach, wielu wrażeń mokrej głowy.
Poniedziałek dyngusowy. My się już cieszymy. Wesołego Alleluja wszystkim dzieciom dziś życzymy.